Warto również zrozumieć, że zdrowie prostaty to nie tylko kwestia biologiczna czy genetyczna. To temat głęboko zakorzeniony w stylu życia i kulturze. W krajach śródziemnomorskich, gdzie dieta bazuje na warzywach, rybach, oliwie z oliwek i pełnych ziarnach, zachorowalność na raka prostaty jest znacznie niższa niż w krajach zachodnich, gdzie dominuje dieta wysoko przetworzona, pełna czerwonego mięsa i cukrów prostych. Nie mówimy tutaj o teorii, ale o twardych danych epidemiologicznych, które potwierdzają, że sposób odżywiania wpływa realnie na nasze szanse na długowieczność bez chorób nowotworowych. Dlatego warto wzorować się na diecie śródziemnomorskiej, która uznawana jest przez WHO za jedną z najzdrowszych na świecie. Składa się ona głównie z produktów roślinnych, warzyw, owoców, orzechów, roślin strączkowych i pełnoziarnistych zbóż, z umiarkowanym spożyciem ryb, oliwy z oliwek i minimalną ilością czerwonego mięsa. To styl jedzenia, który łączy smak, prostotę i działanie ochronne. Co ciekawe, wiele składników tej diety już pojawiło się wcześniej w tym materiale. Likopen z pomidorów, omega-3 z ryb, błonnik z warzyw i zbóż. Nie zapominajmy też o roślinach strączkowych, soczewicy, ciecierzycy, fasoli. Są one nie tylko tanie i łatwo dostępne, ale także niezwykle bogate w błonnik, białko roślinne i fitochemikalia. Regularne ich spożywanie może wspomóc metabolizm estrogenów w organizmie i tym samym zmniejszyć ryzyko rozwoju nowotworów hormonozależnych, w tym raka prostaty. Dodatkowo mają niski indeks glikemiczny, co stabilizuje poziom cukru we krwi i wpływa korzystnie na gospodarkę insulinową, a coraz więcej badań sugeruje, że wysoki poziom insuliny może sprzyjać nowotworom. Ciekawym elementem, który warto wprowadzić do diety, są fermentowane produkty, jak kiszona kapusta, ogórki kiszone, kefir, jogurt naturalny bez cukru. Zawierają one probiotyki, które wzmacniają mikrobiom jelitowy. Dlaczego to ważne? Coraz więcej badań pokazuje, że jelita odgrywają ogromną rolę w regulacji układu odpornościowego i hormonalnego. Zdrowa flora jelitowa może zmniejszyć poziom stanu zapalnego w organizmie, a to z kolei ogranicza ryzyko rozwoju raka. Pamiętajmy, że przewlekłe stany zapalne to jedno z głównych środowisk sprzyjających mutacjom komórkowym. Warto także wspomnieć o przyprawach, które często pomijamy, a które mają potężne działanie ochronne. Cynamon, imbir, goździki, oregano, bazylia. Każda z tych roślin zawiera związki bioaktywne, które hamują rozwój stanów zapalnych i wspomagają walkę z patogenami. Dodawanie ich do potraw to nie tylko wzbogacenie smaku, ale i działanie terapeutyczne.
Na przykład imbir może poprawić krążenie, wspomóc trawienie i działać przeciwnowotworowo poprzez indukowanie apoptozy, czyli naturalnej śmierci uszkodzonych komórek. Warto także zadać sobie pytanie, jak często jemy? Bo to, kiedy jemy, ma równie duże znaczenie, co co jemy. Coraz więcej mówi się o korzyściach płynących z okresowego postu, czyli tzw. intermittent fasting. To sposób żywienia, który polega na ograniczeniu okna żywieniowego do określonych godzin w ciągu dnia. Na przykład jedzenie tylko między godziną 10 a 18. Okresy postu dają organizmowi czas na regenerację, oczyszczanie komórek i przywracanie równowagi hormonalnej. W badaniach na zwierzętach wykazano, że post może zmniejszać ryzyko rozwoju nowotworów i wspierać autofagię, naturalny mechanizm oczyszczania komórek. Nie sposób też pominąć wpływu nadwagi i otyłości na zdrowie prostaty. Tkanka tłuszczowa, zwłaszcza ta trzewna, zgromadzona wokół narządów, jest aktywna hormonalnie. Wydziela cytokiny prozapalne, które mogą zaburzać gospodarkę hormonalną, podnosić poziom estrogenów i zwiększać stres oksydacyjny. Otyłość to jeden z głównych czynników ryzyka wielu nowotworów, w tym raka prostaty. Dlatego kontrolowanie masy ciała przez aktywność fizyczną i zdrowe odżywianie jest absolutnie kluczowe. A skoro mówimy o ruchu, regularna aktywność fizyczna nie tylko wspiera metabolizm, ale również zwiększa poziom testosteronu, poprawia krążenie w miednicy mniejszej i wspiera detoksykację. Nie musisz od razu biegać maratonów. Wystarczy 30 minut szybkiego spaceru dziennie, jazda na rowerze, pływanie lub nawet praca w ogrodzie. Ruch to życie, a życie to zdrowie. Wreszcie warto wspomnieć o czymś, co rzadko poruszane jest w kontekście prostaty, o zdrowiu psychicznym. Przewlekły stres, brak snu, napięcie i niepokój prowadzą do podwyższonego poziomu kortyzolu, który zaburza działanie układu odpornościowego i hormonalnego. Mężczyźni rzadziej mówią o emocjach, rzadziej sięgają po pomoc psychologiczną, a to może prowadzić do utrzymującego się stresu, który odbija się na całym organizmie, także na prostacie. Dlatego praktyki relaksacyjne, medytacja, techniki oddechowe, rozmowy z bliskimi, wszystko to wspiera zdrowie w sposób, który często nie doceniamy. Na zakończenie, prawdziwa profilaktyka raka prostaty to nie jednorazowe działanie, to styl życia. To codzienne wybory, małe zmiany, które składają się na wielką różnicę. Zamiast szukać jednej cudownej tabletki, stwórz system, który będzie działał każdego dnia. Od porannej owsianki z owocami jagodowymi, przez filiżankę zielonej herbaty, aż po lekką kolację pełną warzyw i zdrowych tłuszczów. Dodaj do tego aktywność, czas na odpoczynek, zdrowy sen i świadomość tego, jak działa twój organizm, a ryzyko raka prostaty dramatycznie się zmniejszy.